Zbawienie prawych pochodzi od Pana. Miej ufność w Panu i czyń to, co dobre, a będziesz mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca. Zbawienie prawych pochodzi od Pana. Powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. On sprawi, że Twa sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a prawość Twoja jak blask południa. Zbawienie prawych pochodzi od Pana. Odstąp od złego i czyń dobro, abyś mógł przetrwać na wieki, gdyż Pan sprawiedliwość miłuje i nie opuszcza swych świętych. Zbawienie prawych pochodzi od Pana. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana. On jest ich ucieczką w czasie utrapienia. Pan ich wspomaga i wyzwala, wyzwala od występnych i zachowuje. On bowiem jest ich ucieczką. Zbawienie prawych pochodzi od Pana.